30 stycznia 1933 roku Adolf Hitler zostaje mianowany kanclerzem Niemiec, kładąc kres niemieckiej demokracji. Kluczowym elementem dojścia Führera do władzy jest Sturmabteilung, znana również jako SA. Paramilitarna organizacja związana z partią nazistowską, która pod koniec 1933 roku liczy ponad 3 miliony członków. Wkrótce jej przywódca, Ernst Röhm, zacznie domagać się odsunięcia od władzy niemieckich elit i zastąpienia ich fanatycznymi nazistami. Hitler potrzebuje jednak wsparcia tych elit, zwłaszcza przywódców wojskowych, aby skonsolidować władzę i ostatecznie postrzega SA jako zagrożenie. Podczas Nocy Długich Noży przeprowadza czystkę w SA, skutecznie kończąc ich polityczną i militarną potęgę. Jednym z najbliższych sojuszników Hitlera z niemieckiego dowództwa wojskowego jest Werner von Fritsch. Thomas Ludwig Werner Freiherr von Fritsch urodził się 4 sierpnia 1880 roku w zamku Benrath niedaleko Düsseldorfu, będącego wówczas częścią Cesarstwa Niemieckiego. Jego wychowanie zostało ukształtowane przez surowego ojca, generała porucznika Georga von Fritscha, który kładł duży nacisk na miłość do kraju, niezawodność, lojalność i honor. Był tak bezlitosnym dyscyplinatorem, że jego syn miał trudności z nawiązywaniem bliskich relacji przez całe życie. Po ukończeniu szkoły średniej Fritsch wstąpił do wojska i w styczniu 1900 roku został awansowany na porucznika. Jednak służba wojskowa oferowała ambitnemu Fritschowi jedynie ograniczone możliwości awansu, a on sam miał trudności z nawiązywaniem przyjaźni. Fritsch złożył więc podanie do Akademii Wojennej w Berlinie i po zdaniu trudnego egzaminu wstępnego rozpoczął studia w październiku 1907 roku. Był wybitnym studentem i wyróżniał się przede wszystkim znajomością historii i taktyki wojennej. Pierwsza wojna światowa rozpoczęła się 28 lipca 1914 roku, a Fritsch służył jako oficer sztabu generalnego na różnych stanowiskach. W 1917 roku został ranny w głowę odłamkiem granatu i odznaczony Krzyżem Żelaznym obu klas. Pierwsza wojna światowa zakończyła się 11 listopada 1918 roku i w okresie Republiki Weimarskiej, która była nazwą nadaną niemieckiemu rządowi w latach 1918-1933, Fritsch nadal służył w armii.
W 1924 roku Fritsch napisał list do Joachima von Stülpnagela, niemieckiego oficera wojskowego, w którym wyraził swoją nienawiść do demokracji. Miał nadzieję, że generał Hans von Seeckt przeprowadzi pucz w celu ustanowienia dyktatury wojskowej i napisał, że jego zdaniem Niemcy są rujnowane przez to, co nazwał propagandą żydowskich gazet. Fritsch zakończył swój list listą wszystkich, których nienawidził. Lista ta obejmowała Friedricha Eberta, pierwszego prezydenta Niemiec w latach 1919-1925, pacyfistów, Żydów, demokratów i wszystkich ludzi, którzy, jak twierdził, chcieli zniszczyć Niemcy. Fritsch powiedział: mogą istnieć niewielkie różnice, ale ostatecznie wszystko sprowadza się do tego samego. Możemy ufać tylko sobie. Wiarygodność, prawda i miłość są tylko wśród nas, niemieckich mężczyzn. Werner von Fritsch był mocno zaangażowany w tajne niemieckie zbrojenia w latach 20. XX wieku, w których Niemcy starały się ominąć warunki części piątej Traktatu Wersalskiego, który zasadniczo rozbroił je, ograniczając ich armię do 100 tysięcy żołnierzy i zabraniając im posiadania samolotów lub czołgów. W związku z tym Fritsch, który ściśle współpracował ze Związkiem Radzieckim przy tajnych zbrojeniach, popierał prosowiecką politykę zagraniczną i żywił skrajną nienawiść do Polski, której Niemcy zostały zmuszone oddać Poznań, Prusy Zachodnie i Górny Śląsk. Już w 1928 roku Fritsch rozpoczął pracę nad planem, który stał się znany jako Fall Weiss, co było niemieckim wojskowym kryptonimem inwazji na Polskę. Pod koniec lat 20. Niemcy nie były jednak gotowe na taką inwazję i zamiast tego musiały radzić sobie z trudnościami gospodarczymi, niepokojami społecznymi i niestabilnością polityczną. 30 stycznia 1933 roku Adolf Hitler został mianowany kanclerzem Niemiec przez prezydenta Paula von Hindenburga. Fritsch był zdecydowanym zwolennikiem nowego reżimu, który postrzegał jako radykalną siłę, która pod wpływem ludzi takich jak on byłaby siłą dobra. W lutym 1934 roku Fritsch został awansowany na szefa dowództwa armii, częściowo dlatego, że Hitler postrzegał go jako zwolennika swojego reżimu, a częściowo dlatego, że minister obrony Werner von Blomberg cenił Fritscha za jego profesjonalizm. Chociaż Fritsch był silnym zwolennikiem Hitlera, postrzegał Sturmabteilung, nazistowską organizację paramilitarną, znaną również jako SA, która była pod kontrolą Ernsta Röhma, jako zagrożenie dla armii. Gdy naziści doszli do władzy, Röhm chciał, by SA zastąpiła zawodowe wojsko jako armia ludowa.
W związku z tym w 1934 roku przywódcy wojskowi zgodzili się poprzeć podkopanie przez Hitlera władzy SA i eliminację większości jej kierownictwa w zamian za gwarancję ich statusu jako jedynej narodowej organizacji wojskowej. 30 czerwca 1934 roku, kiedy SS zamordowało Röhma i wielu najwyższych urzędników SA, wojsko nie interweniowało. Naziści zamordowali także innych, starych wrogów, z którymi reżim miał rachunki do wyrównania, takich jak generał Kurt von Schleicher, który poprzedzał Hitlera na stanowisku kanclerza i krytykował jego gabinet. W swoim przemówieniu przed Reichstagiem, niemieckim parlamentem 13 lipca, usprawiedliwiając swoje działania, Hitler potępił Schleichera za spiskowanie z Röhmem w celu obalenia rządu i zarzucił, że zarówno Schleicher, jak i Röhm byli zdrajcami pracującymi na zlecenie Francji. Czystka ta stała się znana jako Noc Długich Noży. Pod koniec 1934 roku lub na początku 1935 roku Fritsch i Blomberg z powodzeniem wywarli presję na Hitlerze, aby zrehabilitował generała Kurta von Schleichera, twierdząc, że jako oficerowie nie mogli znieść ataków prasowych przedstawiających go jako zdrajcę pracującego dla Francji. Fritsch był przekonanym antysemitą, a antysemityzm Adolfa Hitlera był jednym z jego najważniejszych powodów wspierania nazistowskiego reżimu. Na początku 1934 roku, gdy Blomberg nakazał, by wszyscy żołnierze, którzy mogą być uznani za Żydów, zostali dyscyplinarnie zwolnieni, Fritsch nie wyraził sprzeciwu i wykonał rozkaz. W grudniu tego samego roku Fritsch ogłosił, że jest rzeczą oczywistą, że oficer powinien szukać żony tylko w kręgach aryjskich i że każdy oficer, który poślubi Żydówkę, zostanie natychmiast dyscyplinarnie zwolniony. W maju 1935 roku poważna reorganizacja sił zbrojnych spowodowała, że Fritsch przyjął nowy tytuł naczelnego dowódcy armii. W kwietniu 1936 roku, kiedy Blomberg został awansowany na feldmarszałka, Fritsch otrzymał awans na zwolniony przez Blomberga stopień generała pułkownika. W dniu 5 listopada 1937 roku na konferencji między najwyższym kierownictwem wojskowo-zagranicznym Rzeszy Hitler stwierdził, że nadszedł czas na wojnę. A dokładniej wojnę, ponieważ Hitler wyobrażał sobie serię lokalnych wojen w Europie Środkowej i Wschodniej w najbliższej przyszłości. Hitler argumentował, że wojny były konieczne nie tylko w celu zapewnienia Niemcom Lebensraum, czyli przestrzeni życiowej, ale wyścig zbrojeń z Francją i Wielką Brytanią sprawił, że konieczne było podjęcie działań, zanim zachodnie mocarstwa uzyskają przewagę nie do pokonania w wyścigu zbrojeń. Fritsch był bardzo krytyczny wobec tego żądania, ponieważ wiedział, że armia nie jest gotowa i posunął się nawet do groźby rezygnacji z dowództwa.
Fritsch i kilku innych oficerów wojskowych doradzało Hitlerowi, aby poczekał, aż Niemcy będą miały więcej czasu na dozbrojenie. Nie mieli żadnych moralnych zastrzeżeń do strategii Hitlera, z którą zasadniczo się zgadzali. Dzieliła ich tylko kwestia czasu. Od momentu przejęcia władzy w Niemczech naziści starali się przejąć kontrolę nad armią, tak więc fakt, że minister obrony Werner von Blomberg ożenił się z prostytutką, okazał się bardzo przydatny. W styczniu 1938 roku von Blomberg został zmuszony do rezygnacji ze stanowiska po tym, jak ujawniono przeszłość jego żony, co wzbudziło obawy co do jego oceny sytuacji. Hermann Göring, głównodowodzący sił powietrznych, nie chciał, aby Fritsch został następcą Blomberga, a tym samym jego przełożonym. Heinrich Himmler, przywódca SS, chciał osłabić Wehrmacht, niemieckie siły zbrojne i jego głównie arystokratycznych generałów, aby wzmocnić SS jako konkurenta dla regularnej armii niemieckiej. W 1936 roku Reinhard Heydrich, szef Głównego Urzędu Bezpieczeństwa Rzeszy, przygotował akta dotyczące Fritscha, które zawierały oskarżenia o homoseksualność i przekazał te informacje Hitlerowi. Hitler odrzucił je i nakazał Heydrichowi zniszczenie akt, ale ten tego nie zrobił. W 1938 roku Heydrich wskrzesił stare akta dotyczące Fritscha, a Himmler i Göring, zainspirowani dymisją Blomberga, oskarżyli pozostającego bez ślubu Fritscha o angażowanie się w działalność homoseksualną. Chociaż Fritsch nigdy nie był kobieciarzem i wolał skupić się na swojej karierze wojskowej, został zmuszony do rezygnacji 4 lutego 1938 roku. Jednak po rezygnacji Fritscha okazało się, że akta przeciwko niemu były fałszywe. Gestapo zostało wprowadzone w błąd przez oświadczenie złożone przez drobnego przestępcę Otto Schmidta, który pomylił Fritscha z kapitanem kawalerii o tym samym nazwisku. Członkowie niemieckiego korpusu oficerskiego byli zbulwersowani złym traktowaniem Fritscha, a na następnym spotkaniu Himmler, Göring, a nawet Hitler znaleźli się pod ich presją, ponieważ sprawa przeciwko Fritschowi była postrzegana jako słaba. Schmidt wycofał swoje oskarżenia przeciwko Fritschowi i chociaż został formalnie uniewinniony 18 marca 1938 roku, jego reputacja została nadszarpnięta. Chociaż armia domagała się przywrócenia go na dawne stanowisko głównodowodzącego, Fritsch został jedynie honorowym pułkownikiem pułku artylerii. Hitler wykorzystał sytuację, zastępując kilku generałów i ministrów ludźmi jeszcze bardziej lojalnymi wobec niego i przejął faktyczną kontrolę nad Wehrmachtem, którym de jure już dowodził.
Po uniewinnieniu Fritsch próbował wyzwać przywódcę SS Himmlera na pojedynek. Fritsch skomponował formalne wyzwanie i podobno ćwiczył swoje umiejętności pistoletowe w wolnym czasie, którego miał mnóstwo jako oficer bez dowództwa. List został przekazany generałowi Gerdowi von Rundstedtowi do dostarczenia, ale Rundstedt, chcąc zmniejszyć nieufność między Wehrmachtem a SS, ostatecznie przekonał Fritscha do porzucenia tego pomysłu. Pomimo fałszywych oskarżeń, Fritsch pozostał lojalny wobec nazistowskiego reżimu i podtrzymywał swoje głębokie przekonanie, że Niemcy stoją w obliczu międzynarodowego żydowskiego spisku, który chce zrujnować Rzeszę. W nocy 9 listopada 1938 roku nazistowskie oddziały SA, SS, młodzież hitlerowska i niemieccy cywile zniszczyli żydowskie domy, firmy, synagogi, szpitale i szkoły w całych Niemczech, zaanektowanej Austrii i na obszarze Sudetów w Czechosłowacji, które niedawno zostały zajęte przez wojska niemieckie. To wydarzenie, które stało się znane jako pogrom Kristallnacht lub Noc Kryształowa, oznaczało przejście do ery zniszczenia, w której ludobójstwo stało się głównym celem nazistowskiego antysemityzmu. Kilka dni po pogromie Nocy Kryształowej Fritsch napisał list do przyjaciela, w którym stwierdził, co następuje. Oczywiście bitwa z międzynarodowym żydowstwem teraz oficjalnie się rozpoczęła, a jako naturalna konsekwencja doprowadzi to do wojny z Anglią i Stanami Zjednoczonymi, politycznymi bastionami Żydów. Druga wojna światowa rozpoczęła się 1 września 1939 roku, kiedy nazistowskie Niemcy napadły na Polskę. Tuż przed wybuchem II wojny światowej Fritsch został odwołany i zdecydował się na osobistą inspekcję linii frontu jako naczelny pułkownik 12 Pułku Artylerii podczas inwazji na Polskę, co było bardzo nietypowym zajęciem dla kogoś o jego randze. Werner von Fritsch miał 59 lat, gdy 22 września 1939 roku podczas oblężenia Warszawy został trafiony polską kulą, która rozerwała tętnicę w jego nodze. Minutę po trafieniu stracił przytomność i zmarł. Fritsch był drugim niemieckim generałem, który zginął w walce podczas II wojny światowej. Pierwszym był dowódca SS Wilhelm Fritz von Retting. 4 dni później Fritsch otrzymał uroczysty pogrzeb państwowy w Berlinie. Jednakże mimo że zarówno Hitler, jak i Himmler byli tego dnia w Berlinie, żaden z nich nie pojawił się na pogrzebie, aby złożyć hołd. Po Wernerze von Fritschu nie było wylanych żadnych łez.
Dziękujemy za oglądanie kanału World History. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować oraz kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem na kanale.